Kilka miesięcy po tamtej nocy, wieś Dąbrówka Mała zaczęła powoli wracać do swojego dawnego rytmu. Mieszkańcy nie bali się już domu Zofii. Chociaż wciąż krążyły szepty o dziewczynie, która władała prastarą mocą, o szeptusze z Dąbrówki. Sama Zofia uczyła się utrzymywać równowagę między codziennym życiem a siłą swoich przodków. Spokojne życie Zofii zaczęło przynosić ulgę coraz większej liczbie mieszkańców. Pomagała im nie tylko ziołowymi naparami i modlitwą, ale także dobrą radą. Stała się symbolem tego, że dawna wiedza nie jest po to, by się jej bać, ale by ją szanować. Pewnego popołudnia siedziała na werandzie, wpatrując się w potężny, stary dąb. Wiatr szeleścił w liściach, zrzucając pojedyncze na podwórze. Wspominała mroczne noce, kiedy duch opiekuńczy rodu pojawiał się, przejmował władzę nad ziemią i napełniał przerażeniem serce starszego aspiranta Janusza Nowaka. Odwiedził ją ksiądz Adam, niosąc ze sobą kilka małych modlitewników. Dziecko, musisz wiedzieć, że ta moc, ta spuścizna, na zawsze pozostanie częścią twojego życia, powiedział cicho. Ale dopóki twoje serce pozostanie czyste, będziesz w stanie ją kontrolować. Zofia uśmiechnęła się łagodnie. Wiem, proszę księdza. Nie nadużyję niczego, co zostało mi dane. Jednak ten spokój nie trwał długo. Z Warszawy przybył biznesmen i kolekcjoner przedmiotów o niezwykłej proweniencji, niejaki Marek Czarnecki. Dotarły do niego pogłoski o Zofii i jej dziedzictwie. Jego cel był jasny – posiąść tę moc dla własnych, egoistycznych korzyści i pomnożenia bogactwa. Czarnecki przyjechał z całą świtą, przywożąc ze sobą kamery i sprzęt nagrywający. Chciał zmusić Zofię, by zademonstrowała swoje nadprzyrodzone zdolności. Zwykła wiejska dziewczyna, a mówią, że potrafi powalić człowieka na ziemię jednym spojrzeniem, zadrwił, włączając kamerę. Chcę namacalnego dowodu. Zofia spojrzała na niego zimnym, spokojnym wzrokiem. To nie jest przedstawienie. Ta moc to dziedzictwo mojej rodziny, a nie pańska zabawka. Czarnecki uśmiechnął się cynicznie. W takim razie wezmę ją sobie sam. Zofia wiedziała, że Marka Czarneckiego nie można lekceważyć. Spojrzała na stary dąb rosnący za domem.
Pradawna energia zaczęła w niej narastać. Dyskretne, ledwo widoczne cienie duchów opiekuńczych zaczęły wirować wokół niej. Proszę nie zakłócać spokoju mojego domu, powiedziała stanowczo Zofia. Będę bronić siebie i tej wsi. Czarnecki zrobił krok w jej stronę, ale zanim zdążył jej dotknąć, zerwał się potężny wiatr. Kamery i sprzęt elektroniczny poleciały na ziemię. Ludzie Czarneckiego zachwiali się, tracąc równowagę. Czerwona poświata otoczyła Zofię, ale ona pozostała niewzruszona, w pełni skupiona. Wtedy pojawił się ksiądz Adam, odmawiając półgłosem modlitwę. Dziecko, kontroluj tę energię. Nie pozwól jej się wymknąć. Zofia zamknęła oczy, koncentrując całą energię przodków i kierując ją w głąb ziemi. Czarnecki i jego ochroniarze zatoczyli się, a kilku z nich upadło, tracąc przytomność. Ta energia nie miała zabijać, miała jedynie ostrzegać. Dziedzictwo rodu można było tylko szanować, nie dało się go posiąść siłą. Czarnecki w końcu padł na kolana, przerażony i zszokowany. Zdał sobie sprawę, że ta siła znacznie przewyższa wszystko, co ludzkie. Zwijamy się stąd, szepnął do swoich ludzi. Po chwili opuścili wieś w pośpiechu, zostawiając za sobą tylko kurz na drodze. Gdy Czarnecki odjechał, Zofia usiadła pod dębem. Była wyczerpana, ale spokojna. Zrozumiała jedną, ważną rzecz. Siła to nie tylko kwestia samoobrony, ale przede wszystkim odpowiedzialność za utrzymanie granic. Ksiądz Adam położył jej dłoń na ramieniu. Dziecko, dzisiaj udowodniłaś coś bardzo ważnego. Ta moc potrafi przerażać, ale używana mądrze, potrafi również chronić. Zofia spojrzała na potężne konary dębu. Teraz rozumiem. Już nie boję się ani duchów, ani tej energii. Muszę po prostu żyć z nimi w harmonii. Mijały miesiące. Dąbrówka Mała żyła w spokoju. Zofia pozostała skromną dziewczyną, uczącą dzieci, pielęgnującą zioła w ogrodzie i mądrze pomagającą sąsiadom. Stała się wzorem do naśladowania. Starszy aspirant Janusz Nowak wrócił do służby, ale był już innym człowiekiem, pełnym pokory. Zawsze witał Zofię z szacunkiem.
Zofia często odwiedzała grób babci, modliła się i spoglądała na stary dąb, który był świadkiem wszystkich tych wydarzeń. Zrozumiała, że dziedzictwo przodków to nie tylko siła, ale moralny obowiązek. Pewnego wieczoru Zofia siedziała na werandzie, obserwując zachodzące słońce. Obok niej usiadł ksiądz Adam. Jesteś gotowa, dziecko, stawić czoła życiu z tym darem? Zapytał cicho. Zofia uśmiechnęła się łagodnie. Jestem gotowa. Będę żyła normalnie, ale zawsze z szacunkiem dla dziedzictwa mojej rodziny. Wiem, że największa siła tkwi w czystym sercu i spokojnym umyśle. Wieczorny wiatr delikatnie poruszył liśćmi dębu, jakby w milczeniu zgadzał się z jej słowami. Zofia zamknęła oczy, czując prawdziwy, głęboki spokój. Moc rodu wciąż w niej istniała, ale teraz była obrońcą, a nie zagrożeniem. Dąbrówka Mała pozostała spokojną wsią. Zofia żyła skromnie, a wszyscy nauczyli się, że siła bez mądrości prowadzi jedynie do katastrofy. Trzy dni po tamtej strasznej nocy atmosfera w Dąbrówce Małej zgęstniała niczym mgła nad bagnami. Mieszkańcy, którzy zazwyczaj przesiadywali beztrosko na ławkach przed lokalnym sklepikiem, teraz rozmawiali szeptem, rzucając ukradkowe spojrzenia w stronę starej, drewnianej chaty na skraju lasu. Imię Zofii, młodej Zosi Kowalskiej, padało w każdej rozmowie, lecz nikt nie śmiał wymówić go głośno, jakby samo brzmienie mogło przywołać nieszczęście. Mówią, że aspirant Nowak do teraz się nie ocknął, mruknął jeden z mężczyzn w sklepie. Tak, słyszałam od pielęgniarki z powiatowego, dodała sklepikarka, ściszając głos. Jego ciało jest zimne jak lód, ale serce wciąż bije. Dziwna sprawa. A ja mówiłem, żeby nie zadzierać z wnuczką starej Anieli. Wtrącił staruszek oparty o ladę. Oni zawsze mieli swoje tajemnice. Wieść rozchodziła się po wsi z prędkością błyskawicy. Niedługo potem pod urzędem gminy zatrzymał się czarny, niepozorny samochód. Wysiadł z niego młody mężczyzna w prostej sutannie, niosący niewielką torbę z modlitewnikiem i buteleczką wody święconej. Był to ksiądz Adam Majewski, znany w diecezji z podejmowania się trudnych, duchowych przypadków. Jego przyjazd był wynikiem prośby komendanta policji z pobliskiego miasteczka, zaniepokojonego stanem aspiranta Nowaka, który nie wykazywał żadnych oznak poprawy.
Nawet lekarze w szpitalu rozkładali ręce. W szpitalnej sali o podwyższonym standardzie panowała grobowa cisza. Starszy aspirant Janusz Nowak leżał nieruchomo, z oczyma otwartymi, ale pustymi, wpatrzonymi w sufit. Igła kroplówki wbita była w jego prawą dłoń. Na monitorze kardiologicznym linia jego tętna była niemal płaska, choć stabilna. Ksiądz Adam stał przy łóżku, odmawiając cicho modlitwę. Po kilku minutach zamknął modlitewnik i spojrzał na komendanta. Już widziałem, panie komendancie. To nie jest choroba w medycznym tego słowa znaczeniu. To skutek zetknięcia się z bardzo starą, potężną energią, powiedział powoli. Komendant westchnął ciężko. Sugeruje ksiądz, że to ta dziewczyna, Zofia, to zrobiła. Nie chcę nikogo oskarżać, dopóki sam się nie przekonam. Ale jestem pewien, że ten człowiek dotknął czegoś, czego nie powinien był dotykać. Komendant skinął głową. W takim razie dziś wieczorem pojedziemy do jej domu. Ale proszę, żeby ksiądz nam towarzyszył. Nie chcę, żeby powtórzyło się coś dziwnego. Tego wieczoru, około godziny dziewiątej, niewielka grupa podjechała pod dom Zofii. Były tam dwa policyjne radiowozy, komendant i ksiądz Adam. W oknach chaty migotało ciepłe, choć przyćmione światło lampy. Babcia Aniela siedziała na werandzie, spokojnie ucierając zioła w moździerzu. Proszę wejść, panie komendancie, powiedziała cicho, jakby doskonale wiedziała o ich przybyciu. Z wnętrza domu wyszła Zofia, ubrana w prostą, lnianą spódnicę i wyszywaną koszulę. Skłoniła głowę z szacunkiem. W czym mogę pomóc? Komendant zaczął mówić ostrożnie. Zofio, przyjechaliśmy w dobrej wierze. Chcemy tylko wiedzieć, co tak naprawdę stało się z aspirantem Nowakiem. Jest nieprzytomny, a cała wieś podejrzewa ciebie. Zofia wbiła wzrok w ziemię. Nikogo nie skrzywdziłam, proszę pana. Ale aspirant Nowak przyszedł tu w nocy, pełen gniewu. Zbezcześcił nasze święte miejsce. Ksiądz Adam wystąpił naprzód. Dziecko, ja nie jestem policjantem. Chcę tylko pomóc. Jeśli faktycznie wydarzyło się coś, co wykracza poza ludzkie pojmowanie, może wspólnie znajdziemy rozwiązanie.
Zofia podniosła na niego wzrok. W jej oczach widać było cień szacunku. Proszę księdza, moc, którą odziedziczyłam, nie służy do krzywdzenia. Ale tamtej nocy coś się obudziło bez mojej woli. Coś, co spało od bardzo dawna. Obudziło się. Zapytał cicho ksiądz Adam. Tak. Opiekun naszej rodziny. Wokół zapadła cisza. Nocny wiatr nagle powiał delikatnie, niosąc ze sobą subtelny zapach palonej szałwi. Babcia Aniela spojrzała na księdza Adama. Moc naszego rodu to nie diabelska sztuczka, dziecko. To moc, która strzeże życia. Ale jeśli ktoś o nieczystym sercu przychodzi rzucić jej wyzwanie, Bóg odpowiada na swój własny sposób. Ksiądz Adam słuchał w skupieniu. Wiedział, że opowieści o szeptuchach i dawnych wierzeniach od wieków były częścią podlaskiej kultury, ale niewielu znało ich prawdziwe znaczenie. Dawno temu, zaczęła babcia Aniela, wpatrując się w dal, nasi przodkowie żyli w czasach wojen. Wielu ginęło młodo. Błagali więc Boga o dar przetrwania. Ich modlitwy zostały wysłuchane, ale pod jednym warunkiem: ich życie nie należało już w pełni do nich. W ich ciałach zamieszkał duch opiekuńczy. Zofia kontynuowała cichym, drżącym głosem. Ten duch budzi się za każdym razem, gdy jego podopieczny jest krzywdzony w niesprawiedliwy sposób. Mści się nie ludzkim gniewem, ale siłą natury. Komendant zmarszczył brwi. Więc to ten wasz duch opiekuńczy tak urządził Nowaka. Zofia spuściła wzrok. Możliwe, ale ja go o to nie prosiłam. Ksiądz Adam odetchnął głęboko. W takim razie, czy mógłbym zobaczyć miejsce, w którym się modlicie? Zofia spojrzała na babcię Anielę. Staruszka skinęła powoli głową. Można. Ale proszę pamiętać, by nie mówić głośno. To drzewo nie jest zwykłym miejscem. Grupa ruszyła w stronę podwórza za domem. Światła latarek oświetlały ścieżkę, ukazując korzenie potężnego dębu, które wystawały z ziemi niczym wielkie żyły. Pod drzewem leżał płaski, omszały głaz. Na nim wciąż znajdowały się resztki popiołu po spalonych ziołach. Ksiądz Adam stanął przed głazem. Zmówił cicho modlitwę do świętego Michała Archanioła, a następnie pochylił głowę. Powietrze wokół stało się wyraźnie chłodniejsze. Księże, szepnął komendant. Co się dzieje? To miejsce coś w sobie kryje. Energia jest tu niezwykle silna, odpowiedział powoli ksiądz Adam. Ale nie jest zła.
Jest po prostu stara. Nagle zerwał się gwałtowny wiatr. Zofia zamknęła oczy, a jej długie włosy zaczęły tańczyć w powietrzu. Liście wirowały wokół nich. Z korony drzewa dobiegł cichy, kobiecy szept, niczym stara pieśń. Kto spokój rodu zakłóci, ten w życiu radość utraci. Ksiądz Adam spojrzał w górę. Nikogo tam nie było, ale głos był wyraźny. Zaczął głośniej odmawiać modlitwę. Światła latarek zamigotały, a potem zgasły. Zofia uklękła, pochylając głowę nisko. Wybaczcie nam, oni nie są wrogami. W tym momencie z tyłu rozległ się głośny kaszel. Babcia Aniela zachwiała się, a jej ciało zaczęło drżeć, po czym osunęła się na ziemię. Zofia podbiegła do niej. Babciu! Babciu! Ksiądz Adam rzucił się na pomoc. Twarz staruszki była blada, ale oczy miała wciąż otwarte. Wyszeptała cicho do księdza Adama, tej mocy nie można przekazywać dalej. Jeśli Zofia nie powstrzyma strażnika, on ją pochłonie. Po tych słowach jej oddech osłabł. Zmarła w objęciach swojej wnuczki. Zofia płakała bezgłośnie. Na dalekim niebie rozbłysła błyskawica, a potężny dąb zadrżał lekko, jakby w odpowiedzi. Skromny pogrzeb babci Anieli odbył się następnego dnia rano. Przyszła cała wieś, jedni z szacunku, inni ze strachu. Ksiądz Adam poprowadził modlitwy. Po ceremonii Zofia siedziała samotnie przy świeżym grobie, wciąż ubrana w czarną spódnicę. Ksiądz Adam podszedł do niej. Twoja babcia była dobrą kobietą. Składam ci moje kondolencje. Zofia skinęła głową. Boję się, proszę księdza. Odkąd odeszła, ciągle słyszę głosy dochodzące od dębu. Czasami wołają moje imię, a czasami tylko się śmieją. Ksiądz Adam spojrzał na nią ze współczuciem. To pewnie dlatego, że jesteś związana z tą mocą. Duch opiekuńczy, którego odziedziczyłaś, nie może zaznać spokoju. Ale ja nie wiem, jak to powstrzymać, odpowiedziała Zofia drżącym głosem. Nie chcę, żeby komuś stała się kolejna krzywda. Ksiądz Adam spojrzał na zachmurzone niebo. W takim razie pozwól, że ci pomogę. Ale musisz być gotowa coś stracić. Co ksiądz ma na myśli? Tej mocy nie da się usunąć bez ofiary. Będziesz musiała oddać cząstkę swojej duszy, albo to dziedzictwo na zawsze pozostanie do ciebie przywiązane. Zofia spojrzała w pustkę. Jeśli to jedyny sposób, jestem gotowa.
Tego popołudnia do domu Zofii przybiegł zdyszany komendant. Księże! Zofio! Nowak, on się ocknął! Wszyscy byli w szoku. Natychmiast pojechali do szpitala. Starszy aspirant Janusz Nowak siedział osłabiony na łóżku. Jego twarz była blada, ale oczy znów były przytomne. Gdy tylko zobaczył Zofię, jego ciało zaczęło drżeć. Nie, nie podchodź, powiedział cicho. Zofia stanęła w progu. Nie skrzywdzę pana, panie aspirancie. Chcę tylko wiedzieć, co wydarzyło się tamtej nocy. Nowak milczał przez długą chwilę, a potem z jego oczu popłynęły łzy. Ja, ja widziałem tę starą kobietę, jej oczy były czerwone. Jej głos brzmiał jak tysiące głosów mówiących naraz. Powiedziała, że zbezcześciłem świętą ziemię. Potem nic już nie pamiętam. Ksiądz Adam spojrzał na Zofię. To był on. Duch opiekuńczy. A teraz, gdy twojej babci nie ma, jego siła będzie szukać nowego naczynia. Po tej wstrząsającej nocy Zofia obudziła się we własnym domu. Czuła się osłabiona, a zimny pot oblewał jej ciało. Obraz przed jej oczyma był zamarzany, a pierwszą rzeczą, jaką zobaczyła, była poważna twarz księdza Adama, który siedział obok niej na krześle. Doszłaś do siebie, dziecko? Zapytał. Zofia skinęła słabo głową. Czuję się, jakby coś zawładnęło moim ciałem. Ksiądz Adam wziął głęboki oddech. To był duch opiekuńczy, dziecko. Obudził się z powodu krzywdy i stłumionego gniewu. Im bardziej będziesz z nim walczyć, tym silniejszy się stanie. Przybyłem tu dziś, by przeprowadzić rytuał uwolnienia. Na podwórzu, pod starym dębem, ksiądz Adam przygotowywał wszystko do rytuału. Ustawił świece, zapalił ziołowe kadzidło i przygotował inne proste, rytualne przedmioty. Zofia usiadła ze skrzyżowanymi nogami pośrodku kręgu usypanego z soli i skropionego święconą wodą. Uspokój się, dziecko. Nie walcz, ale też się nie poddawaj. Postępuj zgodnie z moimi wskazówkami. Zofia zamknęła oczy, próbując wyrównać oddech. Ale wkrótce znów zerwał się silny wiatr, a płomienie świec zaczęły migotać. Usłyszała ten sam szept, co poprzedniej nocy. Zofio, nadszedł twój czas. Ciało Zofii zaczęło drżeć, a jej dłonie instynktownie zacisnęły się na piersi. Z tyłu pojawił się cień babci Anieli. Jej twarz była blada, a oczy miały czerwonawy poblask. Wpatrywała się w Zofię intensywnie.
Nie bój się, dziecko, powiedział ksiądz Adam, kładąc jej dłoń na ramieniu. To tylko iluzja. Skup się na sobie. Zofia otworzyła oczy i postać stała się bardziej realna. Cień babci Anieli zaczął się do niej zbliżać. Zofia poczuła potężny napór od wewnątrz, jakby inna energia chciała wydostać się na zewnątrz. On chce przejąć nad tobą całkowitą kontrolę, stwierdził ksiądz Adam, odmawiając głośniej modlitwę. Zachowaj spokój, dziecko, i uwolnij to. Zofia wstrzymała oddech. Poczuła ból w głowie, klatce piersiowej i w każdej komórce ciała. Nie chcę. Nie chcę! Krzyczała w myślach. Cień spojrzał na nią ostro, a potem roześmiał się. Dźwięk rozniósł się echem w nocnej ciszy. Jesteś moją krwią, moją następczynią. Beze mnie nasza moc umrze. Muszę żyć. Ksiądz Adam wyprostował się. Teraz, dziecko. Weź głęboki wdech. Uwolnij tę energię do ziemi, do gruntu, a nie w stronę tego ducha. Zofia skinęła powoli głową. Skupiła myśli, czując, jak energia przepływa z jej palców do ziemi. Cień próbował ją powstrzymać, krzycząc i unosząc się w jej stronę. Ale Zofia pozostała skupiona. W całej wsi rozległ się huk pioruna i świst wiatru. Świece zgasły, a cały dom zdawał się trząść w posadach. Ale Zofia trwała w bezruchu, powstrzymując energię i pozwalając jej spłynąć w głąb ziemi. Cień krzyknął przeraźliwie. Jego głos brzmiał jak tysiące głosów zmieszanych w jedno. Ale Zofia pozostała spokojna. Ksiądz Adam odmawiał na głos ostatnią modlitwę, osłaniając ją przed zbliżającym się cieniem. Teraz! Krzyknął. Zofia wzięła ostatni wdech i skupiła całą swoją siłę. Energia wystrzeliła z jej ciała i uderzyła w cień. Huk czerwonego i białego światła wypełnił podwórze. Wiatr szalał, liście wirowały, a krzyk ducha był wyraźnie słyszalny. Gdy światło zgasło, cień zniknął. Dąb stał spokojnie, nietknięty. Zofia upadła na ziemię, wyczerpana, ale bezpieczna. Ksiądz Adam natychmiast do niej podszedł. Udało ci się, dziecko. Duch został uwolniony, ale nigdy nie zapominaj o tym doświadczeniu. Ta moc nie jest do zabawy.
Następnego dnia aspirant Nowak zaczął mówić. Siedział w szpitalnej sali, wciąż słaby, ale jego oczy nie były już puste. Gdy zobaczył Zofię, spuścił wzrok i powiedział cicho: wybacz mi, dziewczyno. Przyszedłem z sercem pełnym pychy. Nie wiedziałem. Zofia spojrzała na niego chłodno, ale łagodnie. Dostał pan nauczkę. Proszę nie powtarzać tego błędu. Nowak skłonił głowę, powstrzymując wstyd i strach. Wiedział, że ta noc będzie go prześladować do końca życia. Gdy wszystko się uspokoiło, ksiądz Adam zaprosił Zofię na rozmowę na podwórzu. Musisz wiedzieć, dziecko. Moc twojego rodu to nie tylko siła fizyczna czy zdolności nadprzyrodzone. To dziedzictwo. Odpowiedzialność. Twoja rodzina otrzymała dar od przodków, ale może on stać się przekleństwem, jeśli będzie używany lekkomyślnie. Zofia wbiła wzrok w ziemię. Boję się. Nie chcę znów stać się kimś takim jak ten duch. Strach jest naturalny, powiedział ksiądz Adam. Ważne, żebyś nauczyła się szanować granice. Duch opiekuńczy zawsze będzie istniał. Ale dopóki będziesz świadoma i będziesz szanować granice, nie zawładnie tobą ponownie. Zofia skinęła powoli głową. Zaczynała rozumieć, że siły nie należy się bać, lecz należy ją strzec i szanować. Kilka tygodni później Dąbrówka Mała odzyskała spokój. Mieszkańcy zaczęli odważniej przychodzić do domu Zofii, niektórzy po modlitwę, inni po prostu, by zobaczyć dziewczynę, która stawiła czoła pradawnemu duchowi. Zofia wróciła do swojej codzienności. Sadziła warzywa, pomagała starszym, uczyła dzieci i z większą ostrożnością strzegła dziedzictwa rodziny. Była bardziej czujna, ale już nie przestraszona. Moc, którą posiadała, nie była już zagrożeniem, lecz odpowiedzialnością. Ksiądz Adam odwiedzał ją co miesiąc, udzielając rad i upewniając się, że Zofia potrafi utrzymać równowagę między światem ludzi a światem duchów. Starszy aspirant Janusz Nowak wrócił do służby, ale jego postawa uległa zmianie. Stał się bardziej pokorny, szanował mieszkańców i nigdy więcej nie rzucał wyzwania rzeczom, których nie potrafił zrozumieć. Zofia spojrzała na stary dąb na swoim podwórzu, a wiatr delikatnie poruszył jego liśćmi. Uśmiechnęła się łagodnie, zdając sobie sprawę, że wielka siła ma znaczenie tylko wtedy, gdy serce pozostaje czyste i mądre.